Posłuchaj. Wiesz, co to jest? To cisza. Wiesz, z czego składa się cisza? Z tego, czego nie ma. Nie ma stania w korkach, trąbienia, smogu, zanieczyszczeń, pośpiechu. Cisza składa się z tego, czego nie słychać. Światła gwiazd nad domem, spokoju poranka, zapachu lasu. Tę ciszę słyszysz dzięki Nexerze. Nexera łączy uroki życia blisko natury z możliwościami wielkich miast. Dzięki światłowodowi, czyli najszybszemu nowoczesnemu internetowi w Polsce. Regiony NEXERY to ukryte perełki na mapie Polski, gdzie bliskość natury i czyste powietrze pozwalają odetchnąć od pośpiechu i stresu. A dostęp do najnowszych technologii tworzy wyjątkowe warunki dla pracy i rozrywki. Odkryj je, zanim usłyszą o nich wszyscy. Nie ma za co.